One są takie złe. Kocham. Kocham, to są moje ulubione występy, a na koniec tego krótkiego wejścia zrozumiecie dlaczego. E, słuchajcie, e, nie wiem, czy wiecie, jaka jest pierwsza zasada magika. Kto wie, jaka jest pierwsza zasada? Czego magik nigdy nie robi? Magik nigdy nie zdradza żony. To jest pierwsza zasada magika, a druga jest taka, że nie zdradza sekretów. Ja zdradzam. Ja zdradzam sekrety i dzisiaj pierwszy sekret musicie wiedzieć, że gdybym zrobił to, co ten eksperyment, który teraz chcę zrobić, z wybraną po prostu przeze mnie osobą na scenę, nikt by w to nie uwierzył, każdy by powiedział, że to jest podstawiona osoba. Dlatego mam tę oto maszynę losującą, pluszaka. Będę nim losował osoby w taki sposób, żeby nie było żadnych wątpliwości. Idea jest bardzo prosta. Ja zamknę oczy, stanę tyłem do was, rzucę. Łapcie. To jest pluszowe, ale jednak jak leci w twarz, warto złapać. Ale nie będzie tylko jeden rzut, tylko będzie wiele, żeby nie było, że ja mam tak wytrenowane, że potrafię do konkretnej osoby. Jeżeli upadnie obok kogoś, najbliższa osoba, prosiłbym, żeby podniosła. Uwaga, zamykam oczy i... Up. O, raz, śmiało, rzuć drugi raz. Nie, nie wchodź na scenę, to jest... Ale jesteś odważny, spokojnie. Rzuć drugi raz gdzieś, gdzie są ludzie. Śmiało. Bardzo dobrze. Zapamiętajmy, kto był wybrany. Rzuć trzeci raz gdzieś, gdzie są ludzie. O, przejęcie z... O, już byś chcia... chciałeś, ale kolega ci zabrał. Super, bardzo dobrze. Trzecia osoba i ostatni, ostatni rzut, tak żebyśmy wylosowali całkowicie losowo. Super. E, jak masz na imię? Natalia. Czy możesz wejść na scenę? Dajcie ogromne brawa dla Natalii. Możecie trzymać brawa. Natalia tego nie musi robić, ale chce, ale może, ale nie musi. Natalia, fantastycznie, Natalia. Dzień dobry, Natalia, jestem Y. Dzień dobry, Natalia. Poznajcie Natalię, to jest mój pluszak, tak. To jest, to nie jest... Stop, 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 nie za dużo. Dobra, uwaga, teraz tak. Spróbujemy to zrealizować. Mamy fantastycznego tutaj operatora. Kto wie, może wam nawet numer załatwia, nie wiadomo. E, dodamy tę liczbę. Zobaczmy, co to jest. Ja będę dyktował też. To jest, słuchajcie, wszyscy dodajemy. jeden, cztery, dziewięć, dwa, trzy, pięć, jeden, dziewięć, dwa, osiem. Jesteśmy w stanie rzucić na, tam widzicie na ekranach, bo ja nie widzę, na tym, na tym, a, na bocznych, dobrze, super, fantastycznie. To ja powtórzę. jeden, cztery, dziewięć, dwa, trzy, pięć, jeden, dziewięć, dwa, osiem, jeszcze nic, proszę nie klikaj. Ehm, to dodajemy, tak? Wszyscy mają? Jeszcze nie klikajcie, wy, równa się, jeszcze nie klikajcie, równa się. Tak, ale wszyscy mają zapisane, ręka w górę, kto zapisał tę liczbę? jeden, cztery, coś tam, coś tam, fantastycznie, mamy większość sali, to jest bardzo ważne, żebyśmy, jeżeli to wyjdzie, to będzie niesamowite, to będzie niesamowite. Dobrze, e, jakbyście mogli, kliknijcie, jeszcze nic nie klikaj, wy kliknijcie równa się, pokażcie, kto ma wynik, ręka w górę. I ty jakbyś była uprzejmy u siebie na telefonie, to nie jest mój telefon, żeby nie było, e, równa się. Czy wy macie miliard pięćset jeden milionów dwieście sześćdziesiąt jeden tysięcy dwieście pięćdziesiąt trzy? Kto tak ma? Ręka w górę. Kto tak ma? To są nasze obroty w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Wow!
Możesz włączyć? Nie, możesz włączyć, żebym mógł pokazać. Słuchajcie, miliard pięćset jeden milionów dwieście sześćdziesiąt jeden tysięcy dwieście pięćdziesiąt trzy. Wszyscy mają tę samą liczbę, prawda? Ale wiesz co? Wy byliście losowani, ty byłaś wylosowana, bo kilka osób wylosowane i wy mówiliście informacje na temat tego, ile jest tutaj osób. Bo my tutaj w tym momencie nie jesteśmy przypadkowymi osobami, słuchajcie. Bo jesteśmy w wyjątkowym, bardzo wyjątkowym momencie, Natalia. Nie wiem, czy tutaj może do kamery pokażę, ale spójrzcie też na swoje, swoje telefony, swoje kalkulatory i na to, co stworzyliście. Razem z Natalią losowe osoby. Zobaczcie, jeden pięć to jest piętnasty, zero jeden to jest styczeń, dwadzieścia sześć to jest dwudziesty szósty rok i dokładna godzina dwunasta pięćdziesiąt trzy. Spójrzcie też na swoich, w swoich telefonach, jest dwunasta pięćdziesiąt trzy. Dokładnie niesamowity moment, który wy stworzyliście na swoich telefonach. Wszyscy mają dwunasta pięćdziesiąt trzy, zgadza się? I to wszystko się wydarzyło na, u Natalii na telefonie. Natalia, e, możesz sobie zrobić e, screeny i tak dalej, i tak dalej. Na, ogromne brawa dla Natalii, słuchajcie. Dziękuję wam ślicznie, że mogłem tutaj być. Krótkie wystąpienie, a potem będę miał dla was czas, jak ktoś chce zobaczyć więcej magii. Pamiętajcie, jesteście wyjątkowi w tym wyjątkowym momencie o dwunastej pięćdziesiąt trzy, piętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego. Dziękuję wam bardzo.